Pomyślałem, że dzisiaj porozmawiamy o kwestii wyludnienia się. Mało się rodzi, no z roku na rok rodzi się mniej. I w Polsce mieszka w tej chwili 37 milionów Polaków, a nie 40.
To debile wymyślają takie programy, że jak zaczniemy rozdawać 500+ do każdego dziecka, to ludzie będą mieli więcej dzieci.
Wszyscy mówią to samo. Kobiety nie rodzą dzieci, dlatego, bo nie mogą ich zabijać. No tak naprawdę to jest <laughs> coś... No tak, bo to jest ten argument.
Na problem demograficzny odpowiedzią władzy jest więcej aborcji, pigułka po i najazd obcych.
Wszyscy eksperci przewidują, że wkrótce ludzie przestaną jeść mięso, ponieważ jedzenie mięsa wpływa rzekomo na katastrofę ekologiczną i powoduje zmiany klimatu.
To jest technika anorektyka, <laughs> samobójcy. Sam sobie szkodzę.